Musi, nie? Gdzie ja jestem? Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was w kolejnym vlogu. U mnie kawusia już niestety dopita. Mam nadzieję, że Wy swoją jeszcze macie. I co? I zaczynamy dzień, tak? O. I kto usłyszał, że zaczynamy dzień? Kto usłyszał, że pani włączyła kamerę? Kot usłyszał. Gdzie byłeś, kocie? Ti. No, słuchajcie, u nas standardowo już, bez żadnych zmian. Pogoda paskudna, ciemno, szaro, buro i ponuro. Spójrzcie, jakie mam przepiękne te goździki. No wiecie co, siedzę i na nie patrzę. Są po prostu cudowne. I fajnie się tutaj właśnie komponują w tym moim ala wazoniku. Tak, książki leżą i czekają na przeczytanie. Słuchajcie, nie mam chwili nawet, żeby się za nie zabrać. Kocie! No i co? I słuchajcie, dzisiaj żeśmy się spóźnili do szkoły, wiecie co? Tak, przez ciebie, kocie. Przez ciebie zadzwonił mi budzik o 8 i co? Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje, ale ostatnimi czasy ja się budzę chyba bardziej zmęczona niż jak się kładę. Co robisz, kupę? Niż jak się kładę spać. Strasznie boli mnie kręgosłup, właściwie to krzyż, cały dół pleców. Budzę się, zobaczcie, jakie ja mam w ogóle sińce pod oczami, całe zaczerwienione oczy, aż mnie pieką. Nie mam pojęcia, co się dzieje. No, w sumie powinnam chodzić wcześniej spać, bo wczoraj chyba poszłam o 2:00. No dobra, ale dzisiaj już znowu wracam do tego, że będę starała się chodzić spać o 12:00. Po prostu muszę szybciej zakończać moją działalność YouTube'ową. Także od razu jako były harcerz, którym nigdy nie byłam, przyrzekam Wam, obiecuję, że informuję, że po godzinie 22:30 mnie już na YouTubie nie ma, więc jeżeli wrzucacie tak późno filmiki, to dopiero przyjdę do Was rano. No, a teraz właśnie muszę ululać misiaczka małego tutaj, żeby poszedł na poranną drzemkę. Jest godzina 11 za 15. I co? I on pójdzie spać, a mama w tym czasie zje śniadanko i się ogarnie. I się pomaluje. Dzisiaj Robert jest do godziny za 15 piąta w pracy. No widzicie, nawet ta kawa mi nie pomogła. W szkole.
bo ma dzisiaj futbol. Słuchajcie, jeszcze 2 tygodnie i będzie koniec szkoły. Wiecie, że te dzieciaki biedne angielskie, one jeszcze chodzą do szkoły. 21 lipca jest koniec roku szkolnego, a 1 września wracają do szkoły tak jak wszyscy. Zobaczcie, jakie krótkie wakacje tutaj mają te dzieci. Co prawda w roku szkolnym jest dużo więcej wolnego, znaczy dużo więcej wolnego. Myślę, że wszystko razem wychodzi podobnie, bo na przykład oni mają tydzień przerwy, generalnie co miesiąc mają po tydzień wolnego. Ale szczerze mówiąc, ja bym wolała mieć te 2,5, tak jak jest w Polsce 2,5 miesiąca wakacji, 2,5 miesiąca wolnego latem, niż tak bez sensu co miesiąc tydzień wolnego. Tak, nie wiem, tak mi się wydaje, bo tak miałam, no ale lipa, nie? Tak 21 lipca dopiero zaczynać wakacje. No dobra, słuchajcie, ja lecę się tutaj poogarniać. A w ogóle pokazywałam Wam moje nowe hybrydki. Oczywiście wykonane semilakiem. Jak ktoś będzie chciał dokładnie kolory, jak się nazywają, bo to są z semilaka, to może na ciemnym? Nie. Nie. Także tak wyglądają moje nowe hybrydki, takie bardzo stonowane, nude, biscuit i taki brzoskwinkowy. Bo tak sobie robiłam te paznokcie na takie jebitne kolory, bo chciałam, żeby przywołać nimi lato, ale niestety się nie udało, lata nie ma i myślicie, że będzie we wrześniu albo w październiku? Czy to już w ogóle będzie tak bez sensu i tak brzydko cały czas? Najpierw wiecie co, jak zaczął się maj, to myślałam, dobra, maj brzydki, maj brzydki, poczekam na czerwiec. No chyba żartujesz, że ty chcesz wyjść. Serio? Przecież dopiero co przylazłeś. No widzicie, co ja mam się z tym kotem? I wy mi piszecie, że ja brzydko się do kota odnoszę, a kot traktuje dom jak hotel. Wpuść, wypuść. I tak co 5-10 minut. 5-10 minut. Albo przyjdzie do domu tymi drzwiami tutaj frontowymi i od razu idzie do drzwi na ogród i drapie, że chce wyjść. Kiedy może sobie przejść naokoło sam, ale nie. Zawraca gitarę i słuchajcie, on będzie tak przy tych drzwiach siedział i drapał i miauczał, że człowiekowi aż się ciśnienie podnosi i go w końcu musi wypuścić. No dobra, my nie o kocie, tutaj Niuniuś idzie spać, a mama idzie jeść śniadanko. Chyba będę robić jaglankę. No zobaczymy. To pa!
Dwie kupy potem maluszek w końcu zasnął, a ja mogę sobie zjeść śniadanko. Jest za 20 dwunasta, czyli akurat pora śniadaniowa. Spójrzcie na to ciemne niebo, na tą pogodę. Wiecie co, naprawdę odechciewa się żyć, odechciewa się wszystkiego, nawet odechciewa się wstawać z łóżka. Ja nie wiem, typowo lipcowe niebo. I tak dzień w dzień. Wiecie co, ja nie wiem, gdzie ja mam napisać zażalenie? Powiedzcie, a napiszę.
Kuchenka jest już podłączona. Dzisiaj będzie inauguracja, bo jeszcze jej nie odpalałam. Słuchajcie, koleś przyszedł wczoraj o godzinie 20. Cały dzień czekałam na to, żeby kuchenka była podłączona. Nie mogłam zrobić dzieciakom obiadu, nie mogłam sobie zrobić obiadu, nie mogłam nic zrobić, bo ani piekarnik, ani kuchenka, ani nic. Dzisiaj będzie wielka inauguracja. I zobaczcie, i znowu mnie to wkurza, jak oni kupują kuchenki. Tu jest wielka dziura i tu jest wielka dziura. I to jest normalne, że jak coś się miesza na patelni czy coś, czy jak się wrzuca na patelnię, wszystko mi wpada właśnie zawsze tam w tą dziurę i potem wyciągnąć tego nie sposób, trzeba specjalnie odsuwać kuchenkę. A że jak widzieliście wcześniej, mam bardzo nierówną podłogę, bo tam jest kawałek kafelka, kawałek panela, kawałek ziemi, to każde odsunięcie kuchenki wiąże się z tym, że ona potem się jest niestabilna, lata i w ogóle jest, jak coś się smaży, to z jednej strony jest olej, z drugiej nie. No tragedia. Dobra, to słuchajcie, gdzie tu jest ten? Bo ten chyba będzie taki w miarę szybki, nie? To jest chyba ten. Weźmiemy tak może najpierw na piątkę. Boże, jakie te korki są, po prostu taka chińszczyzna w ręku, że masakra. Dobra, nieważne. Niech to się odpala, a ja zabieram się za śniadanko. Ja nie wiem, czy będzie to widać, jak to strasznie dymi. Się wypala. Ja wiem, że kuchenkę i piekarnik i wszystko trzeba wypalić najpierw, ale ja nie wiedziałam, że to się będzie tak dymić. I ciekawe, jak długo się będzie dymić. No i oczywiście śmierdzi. Muszę zamknąć drzwi, bo żeby ten dym do małego nie leciał i go tam nie żarł. I właśnie tutaj robię sobie tą moją jaglankę, jak zawsze, jaglankę, owsiankę. Jaglanko, owsiankę. Tym razem na mleku łaciatym dla odmiany, bo moje się skończyło. Tutaj mamy płatki. Tutaj mamy płatki jaglane, a tutaj mamy płatki owsiane ze zmielonym siemieniem lnianym. Oczywiście troszeczkę tak posypane chia i tutaj mam też siemię lniane z goji berries zmielone razem. Już cholerne drzwi się otwierają, muszę stawić tego dzyndzla tam. No. Właśnie zaczęło uroczo padać. Owszem, pewnie, czemu nie? Znowu kolejny tydzień z dzieckiem w domu, bo wyjść strach. Dobra, mi się tutaj robi jedzonko. No, a i dodałam jeszcze tego masła orzechowego. Zobaczcie, jaki tutaj na wierzchu się zebrał olej. Jakby ten olej odlać, to to masło będzie mniej kaloryczne. Co prawda jestem bardzo zadowolona z tej firmy, bo słuchajcie, to jest, zaraz Wam pokażę, jest bez olejów palmowych, jest bez cukru i bez soli, a w składzie, o, proszę bardzo, a w składzie mamy 100% orzeszków.
Także to jest po prostu zmielone orzeszki, ale zobaczcie, jak tutaj się zebrało po wierzchu. Nie wiem, może od tego, że ciepło jest w domu, czy co. No ale w każdym razie dodałam łyżkę tego, tu jest jeszcze się nie roztopiło, tego masła orzechowego i będę miała właśnie taką orzechową jaglanką owsiankę. Pewnie może Was zaciekawi, dlaczego i tutaj mam siemię lniane, i tutaj mam siemię lniane, jeszcze te chia. Słuchajcie, ja od zawsze mam problem z żołądkiem. Mam również wycięty woreczek żółciowy, także no muszę takie, że tak powiem, popychacze, żeby przeczyścić te moje wewnętrzne rury, bo jeżeli nie jem właśnie takich popychaczy, no to mam niestety duże problemy z moim brzuszkiem. No a woreczek został usunięty, dlatego że znajdował się tam kamień żółciowy. I powiem Wam, że to był olbrzymi koszmar. Ja przez ze 2 lata się z tym męczyłam. Miałam takie ataki bólu spowodowanego przez ten kamień. Dlatego, że wyobraźcie sobie, że kamień blokował mi kanalik. Ból był po prostu nie do ogarnięcia. Jak mnie dopadał taki ból, on trwał czasami po kilka godzin. Nie działały żadne, absolutnie żadne środki przeciwbólowe. Ja przeważnie leżałam zwinięta w kuleczkę na ziemi i ściskałam termofor albo butelkę gorącą, ale to i tak nie pomagało. Wielokrotnie przyjeżdżała karetka, karetka mnie zabierała z pracy, zabierali mnie do szpitala, ale wiecie co, nie potrafili zdiagnozować, co mi jest. No po prostu boli mnie brzuch i tyle. I chyba ze 2 lata się męczyłam i w Polsce mi robili nawet USG i tak dalej. Dopiero właśnie w Polsce odkryli, że w woreczku żółciowym znajduje się kamień i to całkiem duży kamień, bo jak są małe kamienie, to je można coś tam wypić, żeby one się rozpuściły, czy po prostu one nie zatykają tego jakiegoś tam kanaliku, jakiejś rurki łączącej. No a mi niestety musiał się zrobić duży kamień i ja właśnie jestem osobą, która jest narażona na kamienie, więc muszę bardzo uważać, czego oczywiście nie robię. No i właśnie przestałam pić tą wodę z cytryną i muszę do tego wrócić, bo muszę przyznać, że bardzo na mnie działała. Po prostu rano wymiatała wszystko ze mnie. Już mnie ręka boli. Postawię Was na sekundę do szafki, żeby przemieszać. Zdjęłam z gazu, ona po prostu teraz nabiera mocy prawnej. O, kot idzie, menda jedna. Dobra, wyłączyłam już ten palnik i co, ja mam teraz te wszystkie 4 palniki tak odpalić i o, żeby one dymiły się? Może to zrobię, jak się mało obudzi, żeby mu tam przez sen tych oparów nie... Nie? No. Ja taka w ogóle nieuczesana, tak tylko włosy mam związane.
Musi, nie? <laughs> Nie nagrywałam go, nie było, bo wyszedł, jak widzieliście. Teraz zaczęłam nagrywać, to wskoczył mi przez okno i się udziela. Dobra. Tak, kocie, tak. Dostaniesz kaszki. No. Dobra, to ja spadywuję. O, ale się kolor zmienił. Zobaczcie. Tutaj był taki czerwony, jak tutaj, widzicie? I się kolor zmienił. Ciekawe, czy jak ostygnie będzie czerwony, czy już się po prostu wypalił. No, dobra. Tam. Dobra, to ja uciekam jeść. Cześć, witam Was po chwilowej, dla Was troszeczkę dłuższej, dla mnie przerwie. Ja już zdążyłam sobie posprzątać. Ugotowałam makaron, bo znając moje dzieci, które wróci ze szkoły, będzie chciało makaron. On zawsze krzyczy makaron, mamo! Nie wiem, skąd on taki makaroniarz. Tym bardziej, że ja makaronu tak sobie, szczerze mówiąc. Tutaj dzielnie dzierżę w ręku piesio drugą kawę, bo po prostu nie idzie, po prostu, uwierzcie mi, nie idzie wyrobić. Spójrzcie. Spójrzcie, cały dzień, ja nie wiem, czy to widać w kamerze, ale chyba nie. Mży, pada, zimno, wieje, o, śmietnik się przewalił, jest paskudnie. Ja tutaj sobie już pomyłam podłogi, zaraz musimy rozłożyć tutaj nasz plac zabaw, a ja się już obudziłem, bo dałem mamusi chwilkę, tak? I mamusia przez tą chwilkę właśnie sobie troszeczkę ogarnęła, zrobiła kawkę, odpowiedziała Wam na komentarze i słuchajcie, złożyłam filmik. Złożyłam Wam filmik 4 miesiące mojego dziecka, bo dawno się nie pojawiało na kanale. Tak jak otwierałam kanał, mówiłam od razu na samym początku, że to będzie właśnie kanał też poświęcony maluchowi, więc no kto nie lubi, no to trudno, no to czekajcie na vlogi. <laughs> A jeszcze mam dla niemiłośników tagów wiadomość, że pojawią się wkrótce również i tagi, bo czekają i leżą odłogiem. A mam do nagrania 4, o ile dobrze pamiętam, muszę sprawdzić w notesiku, może więcej, 4 tagi i 3 z nich są, że tak powiem, własnego autorstwa. Jest to Ilonki, Panny Anny i Karoliny Miszmaszowej. Słuchajcie, dziewczyny, jesteście wielkie, zrobiłyście fantastyczne tagi i ja już zbieram się i je robię i będą na kanale na pewno. Jest mi niezmiernie miło i ja już tutaj Wam dziękuję za otagowanie mnie, bo czuję się wyróżniona, że postanowiłyście mnie otagować do swoich własnych tagów. Bardzo mi z tego powodu miło. Także wszystkim nieulubieńcom tagów
<laughs> Wszystkim tym, którzy nie lubią tagów oglądać. No słuchajcie, no fajne to jest, dlaczego wy nie lubicie? Wszystkiego po trochu, wszystkiego po trochu i będzie dobrze, nie? No. No, a ja teraz muszę nakarmić misia. Mamy godzinkę zaraz pół do piątą. Za 10 piąta kończy Robcio, więc ja akurat szybko nakarmię Kaja mleczkiem. Pojedziemy po Roberta i wrócimy. Robert dostanie swój makaron z pieczarkami, a Kaja dostanie swoje, jak się patrzy fajnie na kamerę, dostanie swoje ziemniaczki z brokułkiem, tak? A mama nie wiem co jeszcze. Dzisiaj, w sumie Rafał dzisiaj wcześniej kończy, bo po 5, czyli też będzie tak jakoś w domu, więc mam nadzieję, że on wymyśli jakiś obiad. Ostatnio <laughs> mi Liliana zwróciła uwagę, że ja ciągle gotuję, no i faktycznie doszłam do wniosku, że ja naprawdę ciągle gotuję. A mi się wydawało, że ja bardzo mało gotuję, że prawie wcale, ale patrzcie, widzicie, jak się zacznie filmować, to widać, że ja non-stop siedzę w tej kuchni, jak taka matka, czy żona, czy co, co? Nie, to nie ja, to nie ja, muszę wyjść z tej kuchni. Anyway, ja będę kończyć tego vloga, bo się trochę rozgadałam. No dobra, no to ja Wam życzę udanego dzionka, bawcie się dobrze, za dużo nie jedzcie, uśmiechajcie się, bądźcie dobrzy, bądźcie mili i nie bądźcie złośliwi. Tak o, bo czemu nie? Bo można. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa! Ty też powiesz pa? Jej! Powiedz! Mama! Mama! Pa! Pa, ludki! Pa! Nie zapominajcie o lajku, bo my bardzo lubimy lajki. Pa! Pa!